Witamy was bardzo serdecznie w Icy Tower.
Tak, ja również witam.
Tak, do tego challenge'u, który jest przedostatnim challenge'em, ponieważ w tym tygodniu zamierzam już definitywnie zakończyć Icy Towera.
Mhm.
Yy, w tym challenge'u potrzebne są dwie osoby, no inaczej się go przejść nie da. Więc yy, pokrótce streszczę, na czym to będzie polegać. Będziemy sterować jedną postacią, ale jedna osoba będzie chodzić, a druga natomiast będzie skakać na spacji.
Mhm.
I będzie to bardzo zabawne.
Okej.
Yy, ogólnie jest tak, że ty pewnie będziesz na laptopie to robić, a ja mam tutaj osobno...
Mhm. A czyli ja będę na spacji.
Tak, a ja będę osobno na oddzielnie podłączonej klawiaturze próbował to ogarnąć.
Jak coś, ja w to bardzo dawno nie grałam, więc nie jestem w to wyrobiona zbytnio, więc będzie tym trudniej.
Tak, ale no będzie zabawnie na pewno.
Bardzo zabawnie będzie, tak?
Tak.
Yy, no.
Dobra. Tutaj nic się nie zmieniło, gramy dalej na spacji.
Dobra. I, <laughs> i teraz jakby w jakim momencie...
Dobra. He! I teraz czekaj.
Aha, po prostu chcesz iść?
<laughs>
<laughs>
Znaczy dobra, tak. Bo tutaj niestety już na samym początku jest ząg, bo to nie są ta druga platforma to nie jest platforma, na którą można tak po prostu skoczyć. Trzeba się rozpędzić.
Okej, no.
Dobra, skacz. I... I już.
<laughs> Nie!
<laughs> Ej, to będzie zajebiste. Już! O, teraz możemy pionowo, nieruchomo skakać. No skacz. O, o, jak miło. I teraz...
Jezu, przepraszam!
Czekaj, czekaj. Trzy, cztery. O, teraz.
Ej, bo ja nie wiem, w którym momencie mam skakać, sorki.
Już. Bo wiesz, ja bym ci z chęcią powie...
Nie, bo ja nie wiem, kiedy chcesz, bo, bo ja się martwię, czy chcesz jakieś kombosy robić.
Czekaj. Jak będę na krańcu. Jak będę na krańcu. Znaczy, wiesz co? Kombosy są...
Tutaj będziesz się starał jednak nie robić tego.
No, powiedzmy, że łatwiej już jest trudno zarządzać tym wszystkim.
Au! Sorki.
<laughs>
To nie ja.
Ju, już jest...
<laughs>
Ej, nie przekroczyliśmy dwudziestu pięter. Jest zajebiście.
O, ej, ale nie, no jest siedemnasta.
Ej, powiedzmy, ej, zróbmy tak, że będzie sześć prób. To była pierwsza próba, a prób będzie sześć.
No dobra. Znaczy coś takiego, bo wiesz jak to jest, bo może już, yy, aby za szybko nie skończyć też.
Tak. A ta seria ma krót, krótkie odcinki. Okej, okay, to będzie trudno, ale od końca się odbijemy. <laughs> Może. Czekaj.
Przepraszam.
Chcesz potem na odwrót, czy nie?
Nie.
Dobrze.
<laughs> O nie, przepraszam.
<laughs> Ej! Czekaj, i myk. O, o, patrz! Dwa, dwa floor. Czekaj. O tak, dobrze. Dobrze. Jest taki tryb, gdzie, on, gdzie można sobie y, ustawić, że będą bardzo długie
Co bardzo długie?
te podłogi. Czekaj. Już.
Ale to, że tak się wyrażę, nic nie odblokowuje. O!
O!
Wow, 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 wow.
Nie, dobra, wiesz, bo na początku nie wiedziałam do końca, jaka będzie taktyka. Czy będziesz naprawdę od początku chciał jakieś mocne combo robić, czy po prostu ile wbijemy, tyle wbijemy.
Nie wiem, czy to jest możliwe. Znaczy pewnie jakbyśmy w to grali dziesięć godzin dziennie, to by się dało, ale wiesz, my dopiero zaczęliśmy tak w sumie grać.
Mhm.
<laughs> I raczej nie będziemy tego po- potem praktykować. Ło kurde, łobaben.
<laughs> Tego typu.
Ej, ja ci powiem, że za chwilę... Ło, mamy lo- lód!
O!
Lód! Nawet, nawet, jest nawet lepiej. W, sen- w sensie tak się spodziewałem, że może dojdziemy do lodu, ale nie sądziłem, że to będzie za drugim razem. Bo za pierwszym się nie udało. Eee! O, oczywiście mega... <laughs> Eee!
A!
No niestety to cały...
No ale dobra.
To, dobra.
Nie jest źle w sumie.
To było podejście, to było podejście drugie.
Ciekawe, czy pobijemy ten rekord.
He.
Czemu nagle czasem się tak wybija właśnie? Tak niby bez powodu.
Bo ja... Znaczy to nie jest bez powodu, po prostu jeżeli długo idziesz i, skak- i, i skoczysz, to to działa na zasadzie rozbiegu.
A, okej, dobra. Bo wiesz co w ogóle, może pamiętasz, że ja w jakiego I C Towera grałam, to była, te, to był, była ta wersja na N K, na naszej klasie.
Tak, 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 tak wiem. Tam można było swoją postać zrobić i chyba...
Coś takiego, no.
Nie wiem, czy, czy w to się da grać obecnie.
Ale fajna była ta wersja, bardzo mi się podobała, jakaś taka przyjemna dla oka też była.
Ona była taka pseudo trzy D, co nie?
Kurde, nie wiem, czy bym...
Czekaj.
Oj, sorry.
He!
Nie wiem, czy bym aż tak powiedziała, ale musiałam sobie przypomnieć, ale pamiętam, że bardzo mi się podobała i potem na przykład trudno było mi się przesiąść na taką wersję. Coś takiego.
To i tak nie jest najstarsza wersja.
Mhm.
Yy, dlatego, że ten Harold, yy, on graficznie się zmieniał.
O, znowu. Yeah.
On, on, on graficznie się zmieniał i on yy, był wcześniej o wiele mniej szczegółowy, bo tu jakieś cienie widać i w ogóle.
Aha.
Po, potem się w ogóle muzyczka w menu zmieniła i mi się to nie podobało, bo tamta była zbyt charakterystyczna.
A.
No i tak sobie sterujemy Teresą Korol i... i... <laughs>
No tak.
O kurde. Albo nie, to jest strażnik mostu z Kapitana Bomby. Też tak wygląda. Huh! O kur...
Yeah!
Ej, coś, coś tutaj za dobrze idzie. Pobiliśmy już w sumie ten rekord.
No tak, sto pięćdziesiąt już było.
Czy uda nam się dojść do drewna? H, h.
A, sorry! Trochę za szybko.
Nie do... Dobra, to była trzecia próba.
Yeah.
Teraz... A może do pięciu spróbujemy? No zobaczymy.
Wow, wow.
O kurde, gwiazdki, gwiazdki z dupy.
<laughs> O kurde.
Ja pamiętam, jak na informatyce grałem i się dziwię, jak ty robisz kombosy?
No, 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 no.
A ja właśnie mia- miałem na odwrót, nie że jakoś daleko dochodziłem, ale że ja...
Szybko te kombosy wyczaiłeś, jak się robi.
Ja jakby nie potrafiłem grać bez kombosów, nie widziałem sensu w tym.
Aha. No, rozumiem.
Bo nawet w, w takim Mario, no nie da się grać bez rozpędzenia się.
Mhm.
Nie da się przeskakiwać yy, przepaści i tym podobnych.
Aha.
O, i, i to, że jest to nowa wersja, y, y, też y, y, pokazuje to, że w tle masz jakieś tam okna i w ogóle.
Mhm.
Wcześniej to było jednolite.
Aha.
Jezu, ja pa- pamiętam te strony z postaciami, niektóre pewnie do dzisiaj istnieją. Tam jakieś kurde kutasy za- zamiast postaci były.
O kurde.
I, a, albo jakieś takie paintowe rzeczy typu Stickman, nie?
Aha. Ła! Aaaa!
A, Grażyna!
Dużo krzyków tu będzie.
Dobrze. Dobra, zagrajmy jeszcze dwa razy.
<laughs> O nie!
O kurde! To się... <laughs> To się liczy. Dobrze.
To się liczyło?
Tak.
Okej, dobrze. To teraz ostrożnie. <laughs>
To teraz będzie bez kombosów.
Tak.
Jezu.
Klik, klik, klik. A!
Jezu.
Najlepiej jest jak najmniej o tym myśleć i jak najmniej mówić do siebie. Po prostu na czuja to w końcu zacząć robić.
No. Nie!
Nie!
Dobra, to jeszcze raz.
<laughs> Dobra.
Oszukamy sobie. Znaczy wiesz, to, to, pra- to prawda. Tylko jednak jest to let's play i czasami fajnie byłoby coś powiedzieć.
Znaczy tak, ale nie, nie skupiać się aż tak na tym właśnie.
A.
Wiesz, co chodzi.
Tak, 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 tak.
Że nie rozmawiać, no teraz na prawo, teraz tu, teraz coś tam. Nie, nawet fajne. Zabawne.
Y, moim zdaniem tylko właśnie powinni coś ogarnąć, żeby we- wersja była kompatybilna z systemem najnowszym. Ja to zrobiłem w taki sposób, że sam się dziwię, że to działa.
Aha.
Y, bo miałem taki problem, jeżeli ściągniecie jakiegoś Icy Towera, y, który gdzieś tam na instalkach będzie, czy ogólnie nawet na oficjalnej stronie, to on niestety wam będzie zamulać. Będzie bardzo wolno się poruszała ta postać.
Ło. Aha.
I to wynika z faktu, że wersja tej gry jest tam właśnie już nie pamiętam, czy trzydziestodwu, czy sześćdziesiąt, nie, chyba trzydziestodwubitowa. I po prostu, i po prostu ta gra tego nie ogarnia.
Je, znowu do śniegu, no.
Natomiast miałem tę grę zainstalowane na Windowsie X, nie, nie X P, na siódemce, na starym kompie. Jak mi się komp spalił, to Yy, wydobyłem tam wszystkie pliki z tego dysku. Yy, I ta gra tak w sumie myśli, że jest zainstalowana na siódemce. Tak.
No dobra, trudno.
Ale dobrze, byliśmy, byliśmy przy drewnie.
Ale nie było źle.
Byliśmy przy drewnie. I to, to, to się liczy najbardziej.
Tak.
Słuchajcie, to był przedostatni challenge. Ostatni będzie bardzo idiotyczny. Może nawet nagram go tego samego dnia.
Ej, a spróbujmy na samych kombosach jeszcze raz.
A no dobrze. No widzisz?
Już, ale już tak, że wiadomo, że od razu przegramy, nie? Coś takiego.
Czekaj. Uuu.
<laughs>
Dobrze, poczekaj, druga próba. Yeah. Dobra.
Dobra, do trzech razy. <laughs> Koniec. Okej, wystarczy.
Koniec. Tak.
Ej, właśnie, bo tak myślałam, że to tak będzie wyglądać ogólnie.
A.
No.
Nie, no jednak stwierdziłem, że można gdzieś dotrzeć.
<laughs>
Tą postacią nawet się udało.
Dobra. Tak. <laughs>
Także wiecie, no nie było zbyt śmiesznie. Na pewno śmieszniej było, jak miałem oczy zakryte. To wtedy nigdzie praktycznie nie doszedłem, bo nic nie widziałem.
A, no.
Po, po, po głosie to ra- raczej tak niewiele można stwierdzić.
Rozumiem.
Tak.
No to jutro będziesz... Yy... Czekaj, zdradziłeś co jutro?
E, nie.
A, no to nie zdradzamy.
Nie, nie, nie.
Nie.
Ale ten odcinek będzie jutro, bo nagrywamy go, nagrywamy go w czwartek, a ja go w piątek wstawię. Jeszcze wiecie, bo, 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 bo chcę mieć na zapas filmy.
A jutrzejszy będzie dziś.
A... Tak.
Dokładnie. I z tą myślą.
Zostawiamy was. Do widzenia.
Do widzenia.